Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Najnowszy numer Nowego Info otwiera artykuł o tajemniczej śmierci w Tyskim Stawie.
Tak, w stawie Grabowiec znaleziono poranione zwłoki. Policja, płetwonurkowie przeszukali ten zbiornik. Prokuratura nie ujawnia wszystkich informacji ze względu na dobro śledztwa, no ale nam się udało jakieś tam informacje zebrać i najnowsze ustalenia w tej sprawie publikujemy właśnie w tym numerze Nowego Info.
A zmieniając temat, premier Morawiecki był w Bojszowach i w Tychach.
Oczywiście nie umknęło to naszej uwagi. Byliśmy i w Bojszowach na pikniku rodzinnym, i w Akademii Piłki Nożnej G K S Tychy w Tychach, gdzie można było spotkać premiera, zresztą nie tylko jego, przedstawicieli rządu i władz wojewódzkich.
No, premier był w końcu na Śląsku, to czy mówił coś o setnej rocznicy wybuchu pierwszego Powstania Śląskiego?
No, osobiście nie słyszałem, ale my oczywiście piszemy o tej setnej rocznicy. Pierwsze Powstanie Śląskie wybuchło w Urbanowicach i Paprocanach, dzisiejszych dzielnicach Tychów, ale my piszemy w specyficznym aspekcie o tej sprawie.
Czy jak specyficznym, to nie piszemy o jakichś batalistycznych walorach, raczej?
Nie. Władze miasta Tychów organizują obchody, nawet z pewnym rozmachem, ale jednocześnie w gazecie miejskiej, gminnej, wydawanej przez spółkę gminną, ukazał się artykuł o pierwszym Powstaniu Śląskim, znaczy może nie artykuł. Pierwsze Powstanie Śląskie zostało określone piórem naczelnego tamtej gazety jako śmieszny, marginalny zryw. No ale nie tylko o tej rocznicy oczywiście piszemy.
A tak dokładnie trzydziestego lipca minęło dwadzieścia pięć lat od śmierci Ryszarda Riedla, tyszanina, legendarnego wokalisty grupy Dżem. Mnie udało się zebrać unikatowe wspomnienia osób, które były blisko Ryśka. To było przez kilka lat też zbierane. Te osoby już niektóre nie żyją, chociażby małżonka Małgorzata, ale też współpracownicy, przyjaciele, nauczycielki, które go uczyły w tyskiej szkole S P osiemnaście. Także polecam lekturę, można się też, można się wzruszyć, można też się rozweselić, bo jest tam kilka fajnych anegdot też z życia Ryśka. A, ja jeszcze chciałem właśnie, przepraszam, że ci wchodzę, chciałem jeszcze polecić artykuł Renaty Botor-Pławeckiej o niezwykłej kobiecie, Helenie Bilińskiej.
Jeszcze?
Ona w Warszawie wojennej ratowała dzieci, które zostały sierotami, a po wojnie związała się z Pszczyną, wiele dobrego zrobiła dla tej miejscowości, a w zamian komuniści ją prześladowali. Polecam ten artykuł.
No to co jeszcze byśmy polecili z naszego numeru?
No na pewno wywiad z kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, który mówi o ataku tęczowej rewolucji na polskie rodziny. No i jest też fotorelacja z czterodniowej pielgrzymki pieszej Tyszan na Jasną Górę.
Zachęcamy do lektury. Do widzenia.
Do widzenia Państwu.